Dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale. Siemaneczko. Słuchajcie, jest u mnie strasznie mgła. Zobaczcie. Ja z tyłu prawie nic nie widać. Tam dalej, normalnie za budynkiem, to już jest normalnie biało. Taki mamy dzisiaj poranek właśnie mroźny. Chociaż jest, powiedzmy, nie wiem, może z dwa trzy stopnie. Tak wyszedłem sobie na dwór rano zobaczyć. Standardowo popatrzeć sobie na swoją pracę, którą wykonałem przez ostatnie dni. Wczoraj w ogóle wykopałem jeszcze jeden krzak. Zobaczcie, jaki tu jest wielki krzak. Ja w ogóle mam te krzaki wszystkie takie giganty. I to jest krzak porzeczki. Zobaczcie, jaki on jest, kurde, rozłożysty. Czego teraz wiązałem, bo jak ja go rozłożę, to on jest po półtora metra w każdą stronę, to on ma trzy, trzy metry. A mam ich takich piętnaście. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie, jaki jest krzaczor. Zobaczcie, ile tych odnóg ma, tego wszystkiego. Musiałem go związać normalnie, jakby to był jakiś, e, jakaś, jakiś miskant olbrzymi. A to tylko krzak e, czarnej porzeczki. Ja wam troszkę poprzycinam jeszcze, chociaż e, kurde, każdej, każdej łodygi jest mi szkoda. E, powiem wam szczerze. Bo naprawdę bardzo dużo miałem w tym roku z nich e, porzeczki czarnej. Chociaż mszyc też było równo z tą porzeczką. <laughs> Więc trzeba było też często psikać. Chociaż w tym roku było mniej. W poprzednim było więcej, ale w tym roku i też było dużo. Tym bardziej, że on jeszcze rósł koło kompostu i on sobie, widzicie, on takie niektóre powpuszczał sobie, powbijał sobie w kompost i po prostu sobie ciągnął z niego minerały. No ale tam się już robi coraz czyściej. O, to jest to drzewko. Drugie właśnie, co sadziłem przedwczoraj. Też wygląda super. Muszę jeszcze jakoś je usztywnić, może jak coś wbije po prostu z boku. Z tego co pamiętam, to jest też porzeczka. Zobaczcie, jakie ładna sadzoneczka. No piękna jest, duża, na pniu. Teraz będzie więcej miejsca, zobaczcie, będzie można przejść w koło elegancko. Nie, i sobie normalnie zrywać, bo wcześniej to się nie dało wejść w ogóle nigdzie. Także powiem wam szczerze, że jestem kurde dumny z tego mojego ogrodu tutaj, z tej miejscówki, którą sobie teraz tutaj zrobiłem. Ale trochę zim, zimnawo. Zobaczcie, jak to wszystko już fajnie wygląda. Normalnie tak lubię sobie rano przyjść właśnie i nacieszyć yy, oko.
I też fajnie, że przesadziłem tak samo tą jeżynę bezkolcową i, i z tymi malinami się uporałem. Jestem bardzo ciekaw, jak z tymi malinami, bo nigdy mi nie szło dobrze z malinami. Mam nadzieję, że ten obornik, który tutaj rozrzuciłem, da radę. I kurde, wszystko fajnie się rozłoży i będzie wszystko fajnie rosło. Już nie mogę się doczekać, kurde, powiem wam, wiosny. Już mogłaby być wiosna, chociaż niech ta zima na święta jeszcze będzie, żeby poczuć ten klimat, kurde. Świąt, zobaczcie, jaka mgła. Widzicie? Przejdziemy sobie jeszcze tutaj koło tych wszystkich moich grządek. O, tu mam e, morwę białą, tu mam też morwę. Tu mam porzeczkę czerwoną. Tutaj chyba jest biała, czerwona, biała. Tutaj mamy agreścik, taki duży na pniu. Zobaczcie, jaka ładna sadzoneczka. Tutaj mamy porzeczkę czarną. Yy, tutaj mamy tutaj mamy agrest. Czy porzeczkę? Porzeczkę chyba na pniu, tak. Tu mam porzeczkę na pniu. Tutaj jest chyba jakaś śliwka. Tam jest jabłko. Tu jest brzoskwinia. Yy, tutaj chyba jest wiśnia. Tak, tutaj jest wiśnia. No i tam mamy jeszcze brzoskwinię. A tutaj to ja już nie pamiętam, co to jest. Ale strasznie słabo u mnie rosną te drzewa tutaj, nie wiem. Może jeszcze obkopę w tym roku ładnie w koło. I dam im też właśnie minerałów i przysypę jeszcze ziemią. A w przyszłym roku sobie tutaj robię taki fajny płotek. Tutaj taki fajny sobie zrobię. Tu sobie taką furteczkę może zrobię z tej strony, albo to tam zrobię drugą. I tutaj całe włożę fizeliną i wysypę korę, żeby to był taki fajny, no taki mój mini sadzik. No i tu wam pokażę właśnie, ee, tu wam pokażę tą jeszcze, tą, to miejsce, w którym miałem tą porzeczkę. No właśnie, stąd ją wysadziłem. Zobaczcie. Jeszcze zostały takie resztki ziemi. No i tu jest ten kompostownik. Też muszę coś z nim zrobić. Popatrzcie, jak on wygląda. O, co tam jest? Chyba jakiś kot. Albo coś. Kici, kici, kici. O, szukałem ich wczoraj. No i wykopę sobie jeszcze dzisiaj może z dwa, dwa krzaki. Tam wsadzę i muszę z tym agrestem coś zrobić, żeby go całkowicie stąd wziąć. I tu w ogóle jak usunę tę porzeczkę całą stąd usunę, no to będę miał dodatkowy taki zagajnik na, na warzywa. Tutaj muszę rewolucję zrobić. Na razie zająłem się rewolucją z tamtej strony, z tamtej strony ogrodu. Nie wiem, pewnie jesteście ciekawi, co u mnie w szklarni słychać. To wam pokażę. Nie byliśmy dawno.
No. Nic na razie nie rośnie. Zobaczcie, tutaj jest ta ziemia jak była, tak jest dalej cały czas. Cebulka tylko jakoś powsadzałem, ale tu mi nic nie kiełkuje, nic a nic z tych nasion. Niby miało być zimowe, niby miało rosnąć. Nie wiem dlaczego, minęło już z, z półtora tygodnia, dwa tygodnie i nic nie wschodzi, pewnie dlatego, że te mrozy były. A sałata to pewnie sałata to pewnie musi się też przyjąć. Nie wiem. Wilgotno niby tutaj jest, wszystko fajnie. No nic, zobaczymy jak to będzie wszystko rosło. No, no i co? Tutaj mamy te grządki przenośne takie, czy donice takie przenośne, filcowe. No i co? I na razie wszystko stoi w miejscu. O, zapomniałem tego wczoraj rozrzucić, bo wrzuciłem tutaj ziemię z taczki, z tych, z tych, tych, z tych dołów, co wykopałem porzeczkę. Właśnie muszę to rozrzucić tutaj. Tutaj się nic nie zmieniło starego. Oczko wodne. Oczko wodne, jak widać, rybki sobie śpią. Tam powoli sobie pływają, niektóre tam siedzą w miejscu. Nie wiem, czy będzie je w ogóle widać. Zostawiłem tylko na powietrzanie na zimę, żeby woda nie zamarzła w tym miejscu, bo wcześniej zamarznie, ale w tym miejscu nie zamarza nigdy, bo tutaj cały czas faluje ta woda. Rybki tam niby coś widać, ale, ale malizna, ale przynajmniej woda jest czysta. Jak widzicie. Ach. No i co? I taki byłby spacer na ogrodzie, tak by właśnie wyglądał na dzień dzisiejszy mój ogród. Tutaj wejdzie mi jeszcze z jedna. Chociaż tutaj chyba nie będę sadził, bo jak tu jest ten krzak, to tu nie będę dał porzeczki, bo on zasłoni w ogóle ten krzak. Więc następną porzeczkę dam tutaj, w tym miejscu. I chyba sobie dzisiaj tą wykopię, tutaj wsadzę. I zostaną mi jeszcze dwa krzaki agrestów. Ten agrest ja nie wiem, gdzie ja wrzucę, kurde. Jak macie jakieś pomysły, to powiedzcie mi po, po, po komentarzu. Myślałem, żeby te dwa krzaki agrestu dać tutaj. Tutaj dać jeden i tutaj drugi. I tam miałbym właśnie tą porzeczkę, a tu miałbym te dwa agresty. No muszę pomyśleć. No ale muszę coś z tym zrobić, bo tamten kompostownik chcę rozebrać, bo chcę zrobić nowy. Znaczy nowy już jest, ale już jest też, że jest pełny. Taki prawdziwy chcę kompost zrobić, kompostownik, nie takie co, co teraz mam takie improwizorki. Także no kurde, jaram się, powiem wam szczerze. Tutaj z tych prac, które wykonałem w tym roku. Aż miło tak sobie wyjść, popatrzeć.
Super. Dobra, kochani, to był taki spacer po ogrodzie dzisiejszy, znaczy dzisiejszego poranka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Może też ktoś kogoś po prostu pociągnie, żeby coś właśnie też u siebie w ogrodzie zrobić, jeszcze nawet teraz. Coś przesadzić, coś nowego wysiać, coś zaplanować. Bo ja tu mam tyle planów na przyszły rok, że daj pan spokój. Dobra, uciekam do domu, bo zimno. Zobaczcie, jaka mgła jest jeszcze, zobaczcie, tam z tyłu nic nie widać. Dobra, ja uciekam, trzymajcie się i dzięki, że jesteście. Cześć.